Siema ludzie, to M C T R, to jest MinecraftThor. Witam was w mojej nowej serii, pierwszej yy, i mam nadzieję, że nie mojej ostatniej. Yy, wraz ze mną będzie nagrywał...
Snajper!
No tak, no przejdźmy do tworzenia świata bez żadnego obijania w bawełnę i tak dalej. Sorry za moje jąkanie, ale jest na żywo nagrywam komentarz, więc yy, dobra, przejdźmy do tworzenia świata. Tak, generuj struktury. Włączone. Bonusową skrzynię sobie ustawię, bo tam nie chce mi się zbierać na początku rzeczy, szczerze. Gotowy. Tryb gry przetrwanie. O, żeby nie było wyłączone. No i... Z... Nie no, zagrajmy. Let's play. Stwórz nowy świat. A jak będzie fail, to nagramy od nowa. Mój niezawodny system. O, o. W T F? Co to jest?
Woda!
What? Spawnujemy się w...
Y, Skrzynkę rozmiażdżyło?
Dobrej.
God damn it! Ej, wziąć nie można rzeczy?
Można wziąć rzeczy. Dobra.
Dobra, ej, masz kokowinca tam. O, tutaj siedzi.
O, nasionko.
Nasiona.
Dobra, zbiorę to nasionko. Tak szczerze powiedziawszy, to nie będę tam za dużo tak gadał do was. Raczej będę tak starał się nagrywać neutralnie. Dobra. O, owieczka. Trzeba ją...
Stoi w miejscu.
Herobrine cię zabije! Dobra.
Dobra.
Dobra, sorry za moje śmichy, chichy, ale no mój kolega jest... Spędźcie z nim dzień, no to tak jakby przejść męczarnię. W pozytywnym tego słowa znaczeniu. No, ciekawe, czy mnie będzie słychać. To jest być albo nie być. Mm. O, nasionka. No właśnie, a coś tam muszę pogadać o Minecrafcie. Bo tak nagrywam serię, a bez Minecrafta gadam. Ta, wyszedł os... Kiedy to? Wczoraj? Nie, przedwczoraj wyszedł Minecraft. Tak?
No, chyba tak. Nie pamiętam dobrze.
Przedwczoraj wyszedł nowy Minecraft jeden kropka trzy kropka jeden.
Ym, dużo rzeczy dodane, wszystko, wszystko. O, dla mnie właściwie to nie jest zaskak- zaskakujące. Ja co, aktualizowałam sobie snapshoty, więc... Dobra, trochę drewna zebrać. Więc... Yy, sporo jest dodawa- dodanych różnych rzeczy, na przykład świątynię, co? Linka jest dodana. Mm. Zachęcam wszystkich piratów do, kup- do kupienia pełnej wersji Minecrafta. No tak, zamilkłem. Jak fontanna wiedzy. O, o, grzybki. I to od razu, od razu dwa rodzaje. Ale chyba tutaj to sobie nie zamieszkam. Nie lubię takich terenów.
A trzcina?
Trzcina. Dobrze, że mi przypomniałeś. Weźmiemy sobie listka.
Do podcierania dupy.
Ha, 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 very fun. Idziemy teraz y, w... Mamy najpotrzebniejsze rzeczy i idziemy w poszukiwaniu domu. O, mam pomysł. To się będzie, ten odcinek będzie się nazywał W poszukiwaniu domu. Dobrze. Sorry za lag.
I za to odgłosy.
Dobra. Trochę trzeba pogadać, bo tak cicho. W tym odcinku mam zamiar poszukać miejsca na schronienie. Kurde, co to za dżungla. Dobra, tak zrobimy. Crafting box i łódeczka. Kupiłem sobie ostatnio nowe słuchawki. Dość dobre. Kiedyś miałem też konto na YouTube, ale wtedy to jeszcze tam stare czasy. Dobra, płyniemy, opłyniemy tutaj sobie. W T F, co to? Dookoła tutaj dżungla jest?
No nie no. Świetnie. Very, very świetnie. A nie, to... Kiedyś to się niszczyłem o to. Dobra. Płyniemy, płyniemy i... Płynie Wisła, płynie. <laughs> Dobre.
I masz.
W T F! Dobra. Nie no, teraz to...
I masz.
Z beki.
Tak.
O. Ziemia, ziemia.
Glina. Wiesz, będzie na dom.
Weźmiemy tej gliny. Kurde. Ej, ale powstrzymałem się od bluźnierstwa. Czy nie postępy? Dobra. Na kominek będziemy mieli to. Co to mi wyskoczyło, jakieś okienko? Z Kasperskiego. Kurde. Dobra. Samo się wyłączyło dziadostwo. Dawaj sprintem.
Bierz grzyby.
No, no też prawda, grzybki. Dobra. O, o, zaczyna się nowy biomek. Od razu lepiej. Dobra, muszę czas kontrolować.
Wilk. Uuu.
Nie, nie będę go atakował, bo to statko jest ma dość małe, ale...
Czarny demon.
No nie wiem, gdzie tu sobie domek zrobić. Tutaj może jeszcze nie.
No to okienko głupie.
To okienko znowu mnie goni. Dobra, idziemy tutaj. Optifine muszę sobie pobrać. Teraz na to wersję jeden kropka trzy kropka jeden nie wyszedł jeszcze, ale... Kurde.
Chociaż nie ma innych modów.
Gdzie tu dom mogę zrobić? Dorać mi.
Zabij kurę, bo nie wiem. Zabij kurę na razie.
Zabij kurę. I co, co? Pióro dostanę? A, mięcho.
No, widzisz?
Kurde, znowu lag.
O, odcięło się. O, nie ma. Wody nie ma. A nie, jest woda.
Dobra, tu idziemy. O, tu ładnie. Dość.
Wo- jest zaraz blisko wody. Tu można domek zrobić.
Ale w którym miejscu? To, to jest pytanie.
No tam było piękne miejsce, to tam jak szłeś.
Zaraz zobaczę tam. To będzie moje drugie już... O. Będzie drugie miejsce takie. Jak znajdę fajniejsze, to...
Jest jeszcze fajny ten, wygląd grafu.
Gravela.
<laughs> Czerwone kloce. O.
Dobra, tu mm, brzoska. W D F? Nie, ja to, to później tam wejdę. Jestem za goły.
Wiedziałem.
O, tu się zbliżamy.
Łuku brawo.
O!
O, jest! Na tamtej wyspie. Mućki.
A, chociażby. Puf. No i na tej wyspie sobie zrobię mój pierwszy prowizoryczny dom. Tie.
Tylko że ci się czas kończy.
No tak.
No. I nie masz drewna.
No to z... robimy prowizorkę i to very szybko.
I zostaw sobie trochę drewna. O, dużo krów.
Prowizorkę.
Dużo krów.
Prowizorka. Ej, a ja na jakim ja poziomie w ogóle gram? Na pokojowym? Nie, na łatwym.
A normal to co?
Normal to jest dla hardkorów, a ja jestem tym leszczem. No, no dobra. Tutaj sobie zrobię taki domek, prowizorkę.
Nie ma pochodni.
Coś się tam wykombinuje.
Będzie ciężko.
A no tak, miałam jeszcze jasność ustawić. Jasność, ustawienia graficzne, jasność. Jaskrawa. O, o wiele lepiej. Prawda?
Prawda.
Kurde. Tak. No cóż, będę musiał łupać to kilofem.
Łup.
Nie no kurde, już chyba trochę przydługo nagrywam. Co?
Mi też to się tak zdaje.
Dobra, to wiecie co? To ja może skończę ten odcinek.
Zrobimy domek w tym czasie.
Zrobię prowizorkę tutaj taką, taką fajną, taką. I widzimy się w następnym odcinku mojej serii Zagrajmy w Minecraft.
Wyśpimy się.
Albo Przygody z Minecraft. Nie wiem jeszcze, jaki tytuł wymyślić.
Zagrajmy.
Powodzenia i nara.